I znicz olimpijski płonie!
Wrażenia niesamowite, kiedy zapalałam ten znicz. Sama, sama poczułam dreszcz, ponieważ zawsze znicz olimpijski kojarzy mi się z Igrzyskami Olimpijskimi i nie tylko z tymi ery nowożytnej, ale przypominam sobie, że te igrzyska już miały miejsce jeszcze przed naszą erą, więc to jest niesamowite.
W zeszłym roku tak usiadłem, pomyślałem, mamy święto edukacji, jest, są święta różnego rodzaju w, w kulturze. Brakowało czegoś takiego w sporcie. No więc tak sobie wymyśliłem, ja mówię, może byśmy zrobili jakąś imprezę taką dla wszystkich, dla Dolnoślązaków. Mamy przecież Dolnośląską Federację Sportu, kupę klubów sportowych, którym, którym pomagamy stowarzyszeniom. No i stąd się urodziło takie Dolnośląskie Święto Sportu. I od razu pomyślałem o Akademii Wychowania Fizycznego, dlatego że teraz jako najlepsza uczelnia w Polsce w swoim profilu posiada kapitalne miejsce do tego, żeby każdy mógł przyjść i to bez względu na wiek, czyli od dzieciaka po seniora.
Zależało nam na wydarzeniu, które będzie świętem dla wszystkich Dolnoślązaków i postanowiliśmy przeznaczyć na to bardzo konkretną kwotę trzystu trzydziestu tysięcy złotych. Myślę, że to bardzo dobrze wydane pieniądze.
Wykonawstwo plus obiekty to jest Akademia Wychowania Fizycznego. Cały scenariusz, cały przebieg imprezy. Udostępniliśmy wszystkie obiekty na ten, na ten czas. Dopisała pogoda, dopisali uczestnicy. Tylko się cieszyć.
Każdy, kto chce się sportować, znajdzie swoje miejsce na obiektach Akademii Wychowania Fizycznego na dawnym polu marsowym. Ja chciałbym, żeby ten obiekt żył tak, jak dzisiaj żyje, co najmniej raz w miesiącu. To jest takie moje marzenie, bo dzisiaj się spełniło już jedno, że on ożył, naprawdę cały ożył. Pływalnia, korty tenisowe, hala wielofunkcyjna, nasze tutaj obiekty w kompleksie pól marsowych, ale jak człowiek ma marzenia kolejne, to jest pięknie i byłoby pięknie, gdyby raz w miesiącu chociaż ten obiekt tak ożył jak dzisiaj, żeby dwa i pół tysiąca ludzi, a nawet więcej się tutaj bawiło.
Uczestnicy dzisiejszego Dolnośląskiego Święta Sportu rywalizują w jedenastu dyscyplinach. Konkretnie mówiąc, piłka nożna, piłka nożna plażowa, koszykówka uliczna, siatkówka plażowa, dalej judo, pływanie, gry rodzinne, Nordic Walking w ramach Igrzysk Seniorów, ponieważ i taką grupę osób tutaj dzisiaj mamy na naszych polach marsowych.
Jesteśmy z drużyny Espania Obin. Przyjechaliśmy z trenerem Oktawiuszem Raczkowskim, no, który nam oczywiście dzięki niemu tu jesteśmy. No i on zaproponował ten wyjazd.
Piłka to jest fajny sport, a tu fajnie się bawi, bo można pograć w piłkę, poćwiczyć. To jest bluza śląska klubu z Wrocławia. Założyłem ją, bo jest fajna.
Znajdujemy się na terenie wieloboju rekreacyjnego. Każdy, który jest chętny, może przyjść, zapisać się do biura zawodów i wziąć sobie udział w wieloboju, gdzie można rzucać rzutkami, przejść slalom z dzwoneczkami. Może też zagrać w ringo, w krokieta i w bule.
Przyszliśmy tutaj, żeby wziąć udział w wieloboju. Dostaliśmy takie karty. To jest Tymona karta, a ta jest moja. Jak na razie wzięliśmy udział tylko w jednej konkurencji, ale bardzo nam się podobało. Zastanawiamy się, gdzie kupić takie wszystkie przybory do tej gry, bo chcielibyśmy grać na podwórku w nią. Jak ona się nazywała, pamiętasz?
E, krykiet?
No, krykiet. Jeśli chodzi o sprawy związane ze sportem, to na takie imprezy zwykle namawia mnie Tymon. Więc tym razem Tymon przyciągnął ojca na pole marsowe. Dowiedzieliśmy się o tym od znajomych, którzy też tutaj się wybierają z dziećmi.
Rzucałyśmy lotkami i bardzo fajnie tutaj było. Chodziłyśmy um, z chustą na oczach przez tor przeszkód. Rzucałyśmy piłkami do parasola. Mm, I jeszcze rzucałyśmy dyskami do bramek.
Tak.
Nie.
Tak. Nie, nie. Przecież ta była twoja, Stachu, tutaj, ta pierwsza.
Gramy sobie tutaj w bule. To jest taki fajny sport, który do nas do Polski przywędrował gdzieś z rejonu Morza Śródziemnego, z południowej Francji. Yy, taki bardzo rekreacyjny, ciekawy, dla starszych ludzi to w sam raz, taki, ta, taka, taka rekreacja. No i cieszymy się, że, że gramy, że jeszcze, że jeszcze nam się chce. Uniwersytet Trzeciego Wieku został zaproszony do tych zawodów, wyznaczył reprezentację, jesteśmy reprezentacją i reprezentujemy uniwersytet na tych zawodach.
To była twoja kula ta pierwsza. No.
Bardzo nam zależało na tym, żeby w dzisiejszym święcie wzięły udział również osoby starsze, a także osoby niepełnosprawne. Stąd też dla nich przygotowaliśmy ofertę. Na polach marsowych na zewnątrz rywalizowały osoby starsze, natomiast wewnątrz budynku rywalizują niepełnosprawni, którzy również odbywają swoje zawody na pływalni.
Właśnie zakończyliśmy zawody w siatkówce na siedząco. Moja drużyna zajęła trzecie miejsce. Występowałem w barwach K K N-u Wrocław. Tak jak widzimy, trwa jeszcze z tyłu finał. Wystąpili zawodnicy Startu Wrocław, zawodnicy K K N-u i oraz studenci z A W F. Zespoły zostały wymieszane. No i pełna integracja.
Ze mną jeden y, pan niepełnosprawny płynął w serii i nie widziałem, jak on do końca płynął. Ale tylko widziałem, jak zdejmował protezę i płynął bez jednej nogi. Ja gdybym miał tak pływać, to nie wiem, czy bym sobie dał radę.
We Wrocławiu jest taki klub Start Wrocław i tam właśnie jest wielu tych niepełnosprawnych. No i tak się patrzyłem, jak oni trenowali, bo kiedyś akurat byłem na treningu, kiedy no, oni też właśnie trenowali. No i tak widzę, że dla nich to jest większa mobilizacja, jak mogą startować z pełnosprawnymi, bo mają no, większą konkurencję. No, dla nas to też jest fajnie, że możemy zobaczyć, że nawet jakby coś się kiedyś nam w życiu mogło przytrafić, nie wiem, stracilibyśmy rękę czy coś, to nie znaczy, że to koniec z pływaniem.
Mm, tylko można dalej pływać.
Uczestnicy dzisiejszego święta rywalizują w dyscyplinach, ale tak do końca nie jest to prawdziwa rywalizacja, aczkolwiek przebiega oczywiście w duchu fair play. Nie jest to prawdziwa rywalizacja, ponieważ tak naprawdę liczy się udział i ten udział nagradzany jest pakietem uczestnika, w którym między innymi zawarty jest medal, zawarty jest dyplom uczestnika, każdy oczywiście otrzymuje koszulkę, plus no, dbamy również o to, żeby goście nie odeszli stąd głodni.
Na przykład banana też zaliczyć do środków wspomagających.
Moim zdaniem no, to są bardzo fajne zawody, bo wielu zawodników przyjechało. Też jest tutaj taki, nie wiem, bonus, że nie ma żadnych opłat startowych, jest dużo medali, dużo nagród.
No go, go, Patryk. Dobra, cześć! Moja, moja, mam ją. Sport lacrosse, bo tak jego nazwa, wywodzi się z francuskiego, to jest kij zakrzywiony. Gra się dziesięć na dziesięć, jest bramkarz, posługujemy się takim kijem. To jest kij bramkarski.
Dlatego jest szerszy. Tam widać kije do atakującego i pomocnika. Są krótsze, jak widać te y, kije, a i główki są węższe i mniejsza jest kieszeń, bo kij bramkarski ma grubszą kieszeń, to jest kij. Posługujemy się taką piłką, waga dwadzieścia dwa dwadzieścia gram, około dwadzieścia jeden średnicy obwodu. Strzela się do takiej bramki, są dwie bramki, boisko podobne do piłki nożnej, nawet większe, pięćdziesiąt na sto dwadzieścia metrów. Trzeba wygrać, strzelając więcej bramek.
Moje dzieci grają również z swoimi kolegami, jest zespół Twins Brothers, także grają tutaj w streetballa. Myślę, że to jest fajna okazja nie tylko e, dla naszych dzieci, ale dla wszystkich, żeby sobie przyjść, pograć na świeżym powietrzu. Troszkę może pogoda nie dopisuje, bo za bardzo wieje, ale, ale wydaje mi się, że wszyscy są twardzi i wytrzymają do końca imprezy.
Ponieważ jestem jednym z organizatorów i pomyślałem, że warto również tak na sportowo zakończyć ten dzień, dlatego sam wziąłem udział w teście Coopera. To jest test, który mierzy wydolność i w ciągu dwunastu minut trzeba przebiec jak najdłuższy dystans. Jako długodystansowiec, bo zaczęliśmy, jak powiedziałem wcześniej, rano, kończymy późnym popołudniem. Cieszę się, że mój dystans zupełnie, był zupełnie przyzwoity.
Ta impreza i inne imprezy, które są związane ze sportem, zawsze przyciągają do sportu wszystkich, i dzieci, i, i młodzież, i, i, i seniorów, właściwie całe rodziny. I fajnie, że takie imprezy się odbywają, ponieważ sport łączy, sport rodzi nowe przyjaźnie i sport jest niesamowity, bo sport ma służyć naszemu zdrowiu.
Przyszły rok druga edycja. Myślę tak, że uda nam się wpisać to do budżetu, żeby to była stała impreza, takie się właśnie do, Dolnośląskie Święto Sportu dla wszystkich, żeby była stała impreza i już rozmawialiśmy, nawet jak się godzinę po rozpoczęciu już rozmawialiśmy o drugiej edycji, po to, żeby też wzbogacić o jeszcze kolejne dyscypliny dla dzieci i dla, dla młodzieży. Także mam nadzieję, że przyszłoroczna edycja będzie jeszcze lepsza albo równie dobra, tak jak ta.